Do drogiego przyjaciela z sąsiedniego świata piszę dziś kilka słów. Nie będę niczego tłumaczył, tylko opowiem, jak wygląda mój dzień. U nas nic nie należy do mnie na stałe, wszystko jest dostępem na czas. Wstaję i sprawdzam portfel dostępu, który odświeża uprawnienia na rano. Jeśli mam aktywny plan mieszkaniowy, drzwi uznają mój sygnał i otwierają się. Gdy plan się kończy, dom staje się tylko miejscem widocznym na mapie. To nie jest dramat codziennie, ale to jest realny lęk o ciągłość zwykłych spraw. Kawa płynie z modułu kuchennego, dopóki trwa dostęp do przepisu i do ziarna. Ubranie to inteligentna tkanina, która pobiera skórki z katalogu stylów. Nie mam szafy, mam harmonogram wyglądu połączony z kalendarzem spotkań. Czasem skórka zmienia się w połowie dnia, gdy wypadnie spotkanie innego typu. Bywa w tym zabawne zaskoczenie, które rozładowuje napięcie przed prezentacją. Do pracy jadę pojazdem, który nie jest mój, ale zna moje trasy i nawyki. Nie wykupuję go na własność, wykupuję ciszę w środku i czas do jazdy. W korku widzę szyby z drobnymi napisami o kończących się pakietach. Kierowcy przedłużają je jednym skinieniem dłoni, a system nalicza parę minut. Wszystko jest jak w wypożyczalni, tylko nie oddajesz rzeczy, oddajesz prawo do rzeczy. To prawo wygasa i odradza się w rytmie twojego życia i twoich opłat. Kiedyś spóźniłem się z przedłużeniem backupu pamięci, więc urwał mi się wątek rozmowy. To było jak przewrócenie strony, której nie ma w książce. Przyjaciel użyczył mi awaryjnego slotu, żebym dokończył dzień bez dziur w głowie. Wszyscy mamy przyciski do życzliwości, bo każdy wie, że jutro może potrzebować tego samego. Nasz portfel dostępu łączy się z ludźmi, z którymi dzielimy zaufanie. Z żoną połączyliśmy pakiety domowe i opiekuńcze, co daje spore zniżki. W zamian godzimy się na kilka odsłonięć, na przykład widok na wzajemny sen i plan posiłku. Kłótnie zdarzają się wtedy, gdy ktoś z nas wyłączy wgląd do swojego kalendarza. U nas odcięcie bywa formą milczenia, ale nie jest niewidzialne, bo zostawia ślad. Prawo pilnuje, żeby ślad nie stał się karą ponad miarę. Mamy zasadę minimalnego dostępu, który przysługuje każdemu bez względu na wynik. To znaczy, że nikt nie traci dachu, światła i podstawowej łączności z lekarzem. Ten koszyk jest gwarantowany i finansowany jak kiedyś szkoła i biblioteka. Reszta to umowy prywatne, plany, zniżki pakietowe i klubowe programy.
Firmy próbują łączyć wszystko w jeden megapakiet, co ułatwia życie, ale grozi uzależnieniem. Jeśli płacisz w jednym miejscu za transport, jedzenie, ubranie i pamięć, to nie opłaca się odchodzić. Wtedy proste jest dziś, a trudne jest jutro. Regulatorzy wprowadzili prawo do przeniesienia historii płatności i preferencji. Dzięki temu mogę zmienić dostawcę bez utraty zebranych rabatów i rekomendacji. To zmniejsza strach i daje poczucie, że mam wyjście bez bolesnych kar. Przyjacielu, w takiej rzeczywistości własność jest legendą, a odpowiedzialność jest codzienna. Własność kiedyś kusiła dumą i ciężarem, a dziś dostęp kusi lekkością i ryzykiem. Nie remontuję ścian, bo ściany nie są moje. Zamiast tego wybieram klimat mieszkania z galerii nastrojów i muzykę poranną z katalogu. Żartujemy, że umeblowanie to playlisty dla stołów i lamp. Serwis przychodzi w nocy, kiedy system wykryje spadek jakości oświetlenia. Nic nie jest popsute dłużej niż jedną dobę, ale nic nie jest też moje na lata. Przy projektujemy narzędzia, które zużywają się w momencie, gdy skończy się zlecenie. Przychodzi pakiet, działa dokładnie tyle, ile trwa praca, a potem wylogowuje się z rzeczywistości. To eliminuje marnotrawstwo, ale czasem boli, bo nie można mieć ulubionego młotka. Kiedyś ojciec uczył mnie trzymać młotek tak, by ręka pamiętała ciężar. Dziś uczę syna wybierać profil dotyku, który najlepiej odpowiada jego dłoni. To indywidualizacja na godziny, czyli komfort bez pamiątek. Nie płacimy podatku od rzeczy, płacimy podatki od przepływu dostępu. Rząd kocha przewidywalność, a nasz świat to miliony drobnych opłat i raportów. Z tego rodzi się lepsze planowanie usług publicznych, ale i pokusa nadzoru. W niektórych dzielnicach powstały mapy ryzyka, które decydują o cenach pakietów. Jeśli ktoś ma historię częstych odcięć, płaci drożej nawet za zwykły dostęp do kuchni. Związek użytkowników walczył o sufit cenowy dla podstawowych pakietów i wygrał. To był długi strajk w trybie cyfrowym, ale skuteczny i bez przemocy. Są też piraci dostępu, którzy klonują tokeny i udają uprawnienia. Ich sztuczki bywają sprytne, lecz ryzyko zaraża system i uderza w nas wszystkich. Za piractwo grozi nie więzienie, tylko wysoki dług w postaci pracy na rzecz wspólnoty. Ten dług spłacasz dostępem do swoich umiejętności, a nie gotówką.
Lubię to rozwiązanie, bo przywraca ludzi do obiegu zamiast zamykać w murach. W kulturze zmieniło się prawie wszystko, choć słowa zostały te same. Nie kupujesz płyty, kupujesz 2 godziny słuchania z wybranym światłem i cichym tłem. Koncert może trwać tydzień, a potem znika z pamięci publicznej. Artyści uczą się komponować wydarzenia, które żyją w czasie, a nie w pudełku. Kiedy pierwszy raz zobaczyłem wystawę, która gasła co wieczór, byłem zły. Po miesiącu zrozumiałem, że to uczy mnie uwagi i obecności. Chyba nigdy nie patrzyłem tak uważnie na jeden obraz jak wtedy. W domu rodzinnym przechowujemy wspólne archiwum w skromnym planie rodzinnym. Każdy z nas ma prawo odłączyć zdjęcie, które rani, lecz musi zaproponować jego schowek prywatny. To prosta zasada, która chroni i pamięć, i spokój. U nas dużo rzeczy rozwiązuje się prostymi zasadami, które są czytelne dla dziecka. Nie musimy zagłębiać się w zawiłe wyroki, bo codzienne życie to proste uprawnienia. Wolność rozumiem tu jako prawo do wejścia i wyjścia z umowy, bez pułapek i ukrytych kar. To prawo jest chronione lepiej niż dawniej prawo do ogrodzenia. Mamy przerwy ochronne, które dają kilka dni oddechu, gdy ktoś traci pracę i dochody. W tym czasie podstawowy dostęp trwa, a doradca pomaga złożyć nowy zestaw planów. Kiedy straciłem kontrakt, to te kilka dni uratowało nam małżeństwo. Nie walczyliśmy o rachunki, tylko szukaliśmy nowego rytmu w pakietach. Zobaczyliśmy, że można zrezygnować z kilku błyskotek i kupić więcej ciszy i spokoju. Cisza jest u nas usługą, którą można dokupić dla windy i dla osiedla. Śmieję się, że spokój to luksus, ale w skali miesiąca kosztuje mniej niż dawny kredyt. Znajomy mieszka w kolektywie, który zamawia narzędzia i warsztat na weekendy. Lubi zapach drewna, choć warsztat znika w niedzielę o 22. Ten zanik uczy ich sprzątać i kończyć projekty na czas. Nazywają to szkołą dokończenia, co brzmi sucho, ale działa na charakter. W szkołach dzieci dostają dostęp do różnych profili nauki zamiast kupować podręczniki. Nauczyciel ustawia strumień treści pod tempo klasy i pod ciekawość ucznia. Dzielenie się dostępem do wiedzy jest u nas święte jak kiedyś dzielenie chleba. Lekarze pracują na planach zdrowotnych, które nie przypisują łóżka, tylko czas specjalisty.
Dzięki temu nikt nie trzyma pustego miejsca, a każdy ma priorytet, gdy spełnia kryteria stanu. W nagłych wypadkach system nie pyta o pakiet, a potem porządkuje koszty i ulgi. To wymaga zaufania i wspólnej zgody na jasne algorytmy decyzji. Jeśli algorytm się myli, człowiek może go zatrzymać i wziąć odpowiedzialność. Takie zatrzymanie jest jawne i opisane, a my widzimy, kto i dlaczego interweniował. To nie usuwa błędów, ale uczy pokory ludzi i maszyn. Od święta jedziemy z żoną do strefy bez subskrypcji. To mały skansen niezależności, gdzie przez kilka godzin nic się nie liczy i nic się nie aktualizuje. Tam płonie ognisko, a my przypominamy sobie, że ogień jest darem, a nie planem w aplikacji. Po powrocie czuję wdzięczność, bo doceniam wygodę i światło w nocy. Wtedy też widzę, jak bardzo ufam temu, czego nie trzymam w ręku. Przyjacielu, w takim świecie zaufanie jest walutą twardszą niż stare banknoty. W pracy poznaję ludzi po tym, komu udostępniają drobne rzeczy, jak czas w kalendarzu czy rower na godzinę. Nie pytam już, co posiadają, tylko ile mają zaufania w obie strony. Czasem czuję zmęczenie byciem zawsze zalogowanym do czyjegoś życia. Idę wtedy do czytelni ciszy, gdzie dostęp obejmuje absolutny brak powiadomień. To jedyna sala, w której telefony milczą z urzędu i nie liczą kroków. Po godzinie w takiej sali oddycham lżej i łatwiej mi wrócić do ludzi. Kiedy rozmawiam z rodzicami, słyszę w ich głosie tęsknotę za kilkoma starymi rzeczami. Chcieliby mieć głośnik, który zostanie z nimi na lata, nawet jeśli będzie skrzypiał. Ja też czasem chcę, żeby coś się zestarzało razem ze mną i zyskało rysy. Nasz system to potrafi, ale trzeba o to zawnioskować i podpisać zgodę na zachowanie rzeczy. Wtedy dana rzecz przestaje być częścią krążącej floty i staje się depozytem prywatnym. Nie jest to tanie, lecz daje rzadkie poczucie ciągłości i opowieści. W projekcie miejskim testujemy też skrzynki pamięci wspólnej. Wkładamy do nich nagrania głosów i zdjęcia, które mogą służyć wszystkim mieszkańcom. To nie jest muzeum, to żywy zasób, który karmi szkolne zajęcia i wspólne święta. Dzięki temu dzieci uczą się, że wspólne bywa piękniejsze niż prywatne. Zdarzają się też nadużycia i próby wykluczenia kogoś z dostępu do wspólnego. Wtedy Rada Osiedla przywraca dostęp i proponuje mediację, zanim polecą ostre słowa.
Nasze kłótnie są krótkie, bo każdy boi się skutków odcięcia, także tych dla reputacji. Reputacja wpływa na ceny planów, więc warto dbać o dobre słowo sąsiadów. Dorośli uczą się mówić prosto i bez krzyku, bo system nagradza czytelność decyzji. Zauważyłem, że prosty język zmniejsza nieporozumienia i poprawia tempo naszych spraw. Nie potrzebujemy wzniosłych metafor, żeby opisać ciepłą herbatę i cichy pokój. Mam nadzieję, że to nie brzmi zimno, bo w tym wszystkim wciąż jest dużo serca. Serce jest wtedy, gdy uśmiechasz się do kuriera i pytasz, czy ma wodę. Serce jest wtedy, gdy oddajesz komuś 2 godziny dostępu do roweru w deszczowy dzień. Serce jest też wtedy, gdy rezygnujesz z modnej skórki ubrań i kupujesz dziecku więcej czasu na basenie. Ten świat bywa surowy, ale daje dużo narzędzi do dobra. Wierzę, że to narzędzia i że to my decydujemy, jak je użyjemy. Kiedy pytasz, co tracimy bez własności, mówię, że czasem tracimy dumę i wspomnienia rzeczy. Kiedy pytasz, co zyskujemy, odpowiadam, że zyskujemy ruch, elastyczność i mniej strachu przed wielkim zakupem. Strach mniejszy nie znaczy brak troski, bo wciąż martwię się o jutro. Po latach nauczyłem się jednak, że jutro też jest planem, który mogę przeprojektować. W tym liście chciałem pokazać Ci kilka prostych obrazów, a nie ideologii. Chciałem, żebyś zobaczył, jak działa kuchnia, drzwi i miłość na dostęp. Chciałem też, żebyś poczuł, że to nie jest ani raj, ani więzienie. To jest po prostu nasz codzienny porządek, który ma plusy i minusy. Nie namawiam, ale zapraszam do wyobrażenia sobie jednego tygodnia w takim porządku. Możesz zacząć od poniedziałku, w którym nie kupujesz nic, tylko wypożyczasz czas. Możesz skończyć na niedzieli, kiedy zapisujesz lekcje i kończysz projekty. Jeśli uznasz, że jest w tym coś cennego, zachowaj to, a resztę odłóż na półkę. Z radością przeczytam kiedyś Twój list o tym, czego zazdrościsz i co odpycha. Twoja perspektywa pomoże mi poprawić mój własny zestaw planów. Być może nauczysz mnie trzymać dłużej jedną łyżkę, choć jest to przeciw trendom. Może ja nauczę Ciebie, jak prościej kończyć rzeczy bez żalu. Moje miasto jest pełne ludzi, którzy próbują nowych ustawień. Spotykamy się wieczorami i porównujemy wrażenia z tych samych pakietów. Najczęściej wygrywa nie ten, kto ma więcej, tylko ten, kto ma czytelniej. Czytelniej to znaczy mniej przełączania, mniej okien, mniej dygresji. Wtedy dzień płynie cicho i robi swoje.
Zauważyłem, że kiedy mam mniej przełączników, więcej rozmawiam z synem. Zauważyłem, że kiedy rezygnuję z jednej skórki, szybciej zasypiam. Moje ciało lubi prostotę, a mój portfel lubi przejrzystość. Nie trzeba być ascetą, żeby docenić jasny rachunek. Miasto zaczęło nagradzać jasne rachunki krótszymi kolejkami do usług. To jest drobna zachęta, ale działa nie gorzej niż stary rabat. Przyjacielu, cieszę się, że piszę do ciebie bez barier i bez tłumacza. Cieszę się, że mogę przekazać to w jednym prostym strumieniu zdań. Kiedy zamkniesz oczy, spróbuj usłyszeć ten świat bez przeszkód. Usłysz automaty kuchni, które cicho pracują do końca okna. Usłysz zamek w drzwiach, który akceptuje twój sygnał jak uścisk dłoni. Usłysz bibliotekę, która szeleści tkaniną zamiast papieru. Usłysz śmiech ludzi, którzy wymieniają się dostępem, bo to zwyczaj jak sól na stół. Jeśli to cię uspokaja, weź z tego spokój i nic więcej. Jeśli cię to złości, weź z tego gniew i zamień w pytania. Z pytań rodzą się dobre reformy, a nasze prawo rośnie dzięki pytaniom. Właśnie tak zmieniliśmy algorytm przyjęć do lekarza, bo ktoś zapytał o samotnych. Okazało się, że samotność nie miała wagi w systemie, a teraz ma wagę i czas. To pokazało mi, że dostęp bez empatii łatwo zamienia się w surową tabelę. Empatia nie jest planem wyższym, jest standardem minimalnym. Gdy o tym pamiętam, łatwiej mi wybaczyć czyjąś pomyłkę z opłatą. Łatwiej mi też poprosić o pomoc, kiedy to ja zawalę termin. W ludziach jest miękkość, której żaden plan nie zastąpi. W ludziach jest też odwaga, która potrafi zatrzymać nadużycie. Właśnie na tym stoimy i dlatego ten system działa. Na koniec chcę Ci powiedzieć coś prostego i ważnego. Nawet jeśli nic nie jest moje, odpowiedzialność jest zawsze moja. To brzmi sucho, ale daje siłę, bo porządkuje dzień. Nie szukam już szczęścia w półce, tylko w dobrze dobranym rytmie. Może to jest banalne, ale przestałem gromadzić, a zacząłem żyć uważniej. Czasem tęsknię za jedną starą filiżanką, a wtedy ją wypożyczam tylko dla smaku herbaty. Czasem tęsknię za długim latem bez opłat, a wtedy jadę na ścieżkę bez sieci w górach. Wracam i jestem wdzięczny, bo mogę znów wybrać ciepło i światło. To jest moja wolność i mój spokój na dzisiaj.
Piszę to i widzę, że moje zdania są proste jak poranek. Tak mi wygodniej i tak łatwiej dzielić się światem. Jeśli chcesz, odpowiesz mi kiedyś tak samo prosto. Bez ozdób i bez paniki, za to z ciekawością i uśmiechem. Wtedy zrobimy z tego dwie lekcje dla obu naszych miast. Jedna lekcja będzie o dostępie, a druga o zwykłej uprzejmości. Na dziś to wszystko, co miałem Ci do opowiedzenia z mojego dnia. Wiem, że nie wyczerpałem tematu, bo temat jest życiem, a życie nigdy się nie kończy. Ufam, że odłożysz ten list i zobaczysz swoje sprawy w nowym świetle. Ufam też, że zachowasz coś z tego na później, nawet jeśli nie na zawsze. Zostań zdrowy i spokojny, bo to są dwa najlepsze plany na świecie. Kończę list z uśmiechem, bo wierzę, że nasza rozmowa wróci. Twój przyjaciel z sąsiedniego świata przesyła ciepłe pozdrowienia. Twój przyjaciel z sąsiedniego świata kłania się i dziękuję za uwagę. Twój przyjaciel z sąsiedniego świata prosi o cierpliwość dla własnych błędów. Twój przyjaciel z sąsiedniego świata zostawia miejsce na twoje zdanie. Twój przyjaciel z sąsiedniego świata zamyka teraz edytor i wyłącza skórkę pracy. Twój przyjaciel z sąsiedniego świata życzy ci dobrej nocy i prostego poranka. Twój przyjaciel z sąsiedniego świata kończy pisanie i odkłada klawiaturę. Twój przyjaciel z sąsiedniego świata dziękuje za czas i zaufanie. Twój przyjaciel z sąsiedniego świata prosi o jedno zdanie zwrotne, kiedy będziesz gotów. Twój przyjaciel z sąsiedniego świata kończy list i oddycha spokojnie. Dziękuję, że wysłuchałeś mój list do końca. Jeśli to było dla Ciebie ciekawe, zostaw proszę polubienie. Zasubskrybuj kanał Przyjaciele z Multiversum, bo to pomaga mi docierać dalej. Napisz komentarz z pytaniem lub z krótką historią z Twojego świata. W prawym dolnym rogu znajdziesz kod, którym możesz wesprzeć kanał. W opisie filmu jest także link do wsparcia, jeśli wolisz tę drogę. W tym samym opisie są linki do zupełnie innej serii moich prac. Zerknij tam, jeśli masz chęć na inny klimat i inne spojrzenie. Dziękuję za obecność i za każdą wiadomość, którą od Ciebie dostaję. Do zobaczenia w następnym odcinku i do usłyszenia w kolejnym liście.